Hej kochani, witam Was bardzo serdecznie w kolejnym filmiku. Dzisiaj ponownie w tym innym ustawieniu, ponieważ będziemy mierzyć, a dokładniej ja będę mierzyć kurtki na ten sezon jesienno-zimowy. Już się robi coraz zimniej, faktycznie zaraz będziemy nosić zimowe kurtki, a nie te jesienne. No ale może, kto wie, może jeszcze przyjdą cieplejsze dni i kurtki jesienne też jeszcze uda nam się założyć. Pomysł na ten filmik wyszedł od jednego z Was, którego bardzo serdecznie pozdrawiam. Pod którymś z filmików pojawił się komentarz właśnie, czy mogłabym nagrać taki filmik. A jeżeli coś chcecie oglądać, to ja bardzo chętnie będę to dla Was nagrywać. Ok, jak to Wam będę pokazywać? Postaram się najpierw od tych cieńszych kurtek przejść do tych grubszych. Ja nie będę Wam tutaj pokazywać absolutnie stylizacji z tymi kurtkami, ani niczego takiego. Jeżeli chcielibyście jakiś taki filmik, chociaż stylizacja z kurtkami to takie trochę chyba na siłę i na wyrost. Także ja Wam pokażę po prostu, jakie kurtki posiadam w swojej kolekcji, tak to nazwijmy, no i jak one się na mnie prezentują i skąd je mam.
Dobra, przechodzimy w takim razie już do rzeczy.
Do rzeczy. Ja mam na sobie pierwszą kurtkę, którą mogliście widzieć w ostatnim Outfits of the Week, czyli taka malinowa kurtka jeansowa. Ja kupiłam ją, myślę, że jakiś dobry rok temu w lumpeksie po prostu. Zdecydowanie jest to kurtka cienka, więc nadaje się ona albo na tą jeszcze taką cieplejszą polską złotą jesień, no albo na wiosnę, bo no ona, jak to kurtka jeansowa, <laughs> jak widzicie, nie da Wam absolutnie żadnego ogrzania. Ja też takich kurtek nie zapinam, noszę je w ten sposób, więc one są taką bardziej ozdobą i dopełnieniem outfitu niż jakimś tam ociepleniem, tak to nazwijmy. Ok, skoro zaczęłam od kurtek jeansowych, to pozostając przy tym temacie, kolejna kurtka jeansowa w mojej kolekcji to taka zwykła, prosta, troszeczkę cieniowana od ciemniejszego do jaśniejszego jeansu kurtka z Calvina Kleina. Dostałam ją w prezencie, więc nie powiem Wam, gdzie i czy jeszcze możecie dostać takie kurtki. Podejrzewam, że nie, bo mam już ją też dobrych, dobrych parę lat. Powiem Wam, że fajna jest ta kurtka, bo mimo że tak jak Wam powiedziałam przed chwilą, jeans no nie da Wam jakiegoś wielkiego ocieplenia, tak to nazwijmy, to mimo wszystko ta kurtka jest cieplejsza? Sprawia wrażenie troszeczkę cieplejszej niż ta malinowa, którą Wam przed chwilą pokazywałam. Fajna jest, bo jest dłuższa. Ja oczywiście tej również nie zapinam, bo tak jak Wam powiedziałam, nie zapinam tego typu kurtek i noszę je zawsze odpięte, ale jest fajna. Ja bardzo lubię kurtki jeansowe, one zawsze są w modzie, i do wielu rzeczy pasują. Także to jest kolejna moja kurtka. Następna i ostatnia jednocześnie z serii jeansowych moich kurtek to taka bardzo jasna, również przecierana kurtka jeansowa. Jak widzicie, o wiele na mnie za duża, w stylu bardziej oversize, ponieważ jest to ponieważ jest to kurtka z lumpeksu. Dlatego ja ją specjalnie, słuchajcie, kupiłam ją za jakieś grosze, nie wiem, chyba 5 złotych. Coś koło tego, 5? No chyba tak, chyba 5 zł dokładnie mówiąc, już też jakiś czas temu. To jest rozmiar chyba 15, o ile się nie mylę. Także naprawdę ogromna. Jak widzicie, ja się nie mogę opatulić w ten sposób. Ale specjalnie kupowałam sobie wtedy większy rozmiar, żeby ona była taka właśnie oversize'owa i żeby tak trochę inaczej wyglądała. Dobra, jeansowe kurtki mamy za sobą, teraz przejdziemy do kurtek skórzanych, ala skórzanych i tego typu. Teraz taka ramoneska. Bardzo macie przekłamany kolor, ponieważ widzicie ją jako taką ostro niebieską. Zupełnie nie wiem dlaczego. To jest taki kolor, czy jak ja Wam zbliżę, to ten kolor będziecie widzieć realny? No niestety nie. To nie jest taki mocny niebieski, jaki widzicie, tylko taki granat przełamany trochę fioletem. Ona jest zdecydowanie bardziej stonowana niż to, co widzicie teraz. Tutaj ma suwaczki. Bardziej ozdobne niż przydatne do czegokolwiek. Klasyczna, prosta, zwykła ramoneska, również przeze mnie niezapinana. Tak patrzę, czy ona ma jakieś kieszonki, czy to są tylko atrapy, bo powiem Wam szczerze, że nawet nie wiem. Nie, ma kieszonki normalne, także spoko, fajna sprawa. Ja te ramoneski również mam długo, powiem Wam, że ja jakoś tak, nie wiem, kurtek szybko nie niszczę, jak kupuję, to mam je na lata. Tę ramoneskę kupiłam w szachownicy za jakieś chyba 50 czy 60 zł, także no naprawdę śmieszne pieniądze jak na kurtkę. Bardzo dobrze mi się sprawdza ta kategoria kurtek takich skórzanych, ale skórzanych jest już zdecydowanie cieplejsza i no i na ten sezon jesienny, polski jesienny lepiej się sprawdza niż te kurtki jeansowe, bo kurtki jeansowe jednak możemy nosić przez krótki okres czasu. Bardzo szybko robi się zimno i wtedy już ten jeans nie bardzo wchodzi w grę, prędzej wiosną. Za to te takie skórzane, ala skórzane ramoneski i tego typu zdecydowanie dłużej nam w tym czasie mogą posłużyć. Także to kolejna kurtka. Okej, następna kurtka z tej serii to już taka typowa, faktycznie skórzana, jak ja na nią mówię, motocyklowa, ponieważ jest to już taka konkretna kurtka. Ona jest, ja ją dostałam w prezencie też. Ona ma na mnie, jak widzicie, odrobinę przydługie rękawy, ale mi to absolutnie nie przeszkadza, ponieważ ja kurtki często również noszę w ten sposób, bo jak widzicie tutaj Na długości, szerokości, tak to nazwijmy, jest naprawdę, naprawdę w porządku. Natomiast, no tak jak mówię, te rękawy są odrobinę za długie, ale dla mnie to nie ma żadnego problemu, ponieważ ja, tak jak Wam mówię zresztą, często noszę kurtki w ten sposób, także tutaj to absolutnie nie przeszkadza. To już jest faktyczna, faktyczna skóra, więc automatycznie ta kurtka jest cieplejsza niż te z tej ekoskóry. Bardzo dobrze mi się sprawdza, bardzo ją lubię. Klasyczna, czarna, jak widzicie, bez żadnych udziwnień, bez żadnej ekstrawagancji. Klasyczna, porządna, czarna kurtka. Tyle. Kolejna kurtka to moja ulubiona z tej serii, skórzane a la skórzane, pochodząca również z szachownicy. Jak widzicie, to nie jest prawdziwa skóra. Fajnie, że tutaj widzicie dobrze kolor, nie ma przekłamania jak przy tej niebieskiej. To jest właśnie taka mocna, mocna śliwka, naprawdę przepiękna kurtka. Ona jest tutaj, jak widzicie, dosyć krótka i podcinana tak pod talię. Ja Wam ją może zapnę. Jezus, nigdy tego nie robię, ale chciałabym, żebyście widzieli, o co chodzi. O właśnie, ona jest tak tutaj mocno podcinana. Zdecydowanie jest to moja ulubiona kurtka z tej serii. Jakoś nie wiem, najlepiej się w niej czuję, chociaż naprawdę wszystkie je bardzo lubię. To w tej chyba chodzę najczęściej. Czy ona ma kieszenie prawdziwe, czy nie? Prawdziwe, plus, bo ta skórzana motocyklowa nie miała chyba w ogóle kieszeni, o ile się nie mylę. Za kurtkę zapłaciłam w szachownicy wtedy, kiedy kupowałam tamtą granatową. 50 zł, żeby Was nie skłamać, ale chyba tak. Także uważam, że był to naprawdę, naprawdę bardzo, bardzo dobry zakup. Również raczej klasyczna. Fajnie, że podcinana, bo ładnie pasuje też do sukienek i spódniczek. Kolejna rzecz to jest taka narzuta, no tak to nazwijmy, która generalnie kurtką nie jest, <laughs> ale ja ją trochę jak taki lekki płaszczyk, trochę tak ją traktuję, ponieważ jest ona naprawdę taka gruba i mięsista. Jest taka dosyć ciężka, więc trochę trudno jest ją traktować jako taki zwykły kardigan. Nie wiem, może mam po prostu jakieś urojenia. W każdym razie tak, no ja ją też zaliczam, ten sweter <laughs> zaliczam do takich właśnie raczej lekkich, jesiennych płaszczyków. Co prawda bez zapinania, no, aczkolwiek tak, on ma tutaj, jak widzicie, taki wielki wielki... Mniejsza z tym. Nie pamiętam, jak to się nazywa, w każdym razie widzicie, o co chodzi. Ja nie lubię jakoś tego zakładanego na ramiona, bo ona mi się zsuwa i niekomfortowo się z tym czuję. Także ja sobie to przesuwam tutaj na szyję i po prostu puszczam w ten sposób i wydaje mi się, że też wtedy wygląda to po prostu lepiej. Kolejna rzecz. Przepraszam Was, że może być pomięta, ale wyciągnęłam właśnie z szafy ten trencz, bo przyznaję się, że po prostu o nim zapomniałam. Powiem Wam, że takie filmiki są dobre, bo można sobie zrobić przegląd szafy i przypomnieć sobie, co się w niej ma. Także kolejna rzecz to jest taki zwykły, klasyczny, prosty, szary trencz. Naprawdę taki cieniutki. Ja pamiętam, że kupowałam go ładnych, ładnych parę lat temu. Spokojnie z 5 lat temu na wiosnę. Więc miał być to trencz wiosenny, ale na jesień również go nosiłam. Nie jest jakiś mega ciepły, bo jest tylko na takiej cieniusieńkiej, jak widzicie, o, tylko na takiej cieniusieńkiej podszewce. No ale zależy od pogody jesienią. Jesienią naprawdę też się zdarzało, że można go było założyć, zresztą tak jak te kurtki jeansowe. Klasyczny trencz. Powiem Wam, że naprawdę bardzo, bardzo go lubiłam i lubię do tej pory, bo no jak się idzie w sukience, to też nie każdą kurtkę inną można do tego założyć, natomiast trencz pasuje zawsze i do wszystkiego. Uważam, że jest taki właśnie klasyczny, prosty, bez żadnych udziwnień, bez żadnej ekstrawagancji. Klasyczny, prosty trencz to coś, co faktycznie w szafie powinno się znaleźć, bo często jest potrzebne właśnie coś takiego klasycznego, prostego. I za co jeszcze lubię ten trencz? Za to, że jest długi. On, jak widzicie, sięga mi do połowy uda i to jest fajne, bo jak jest chłodniej, to jednak nerki tak bardzo nie są narażone na działanie zimna. Ten trencz kupiłam w żadnym sklepie sieciowym, takim jakimś lokalnym, miejscowym butiku. Także tutaj Wam nic więcej nie powiem. Kolejna kurtka to parka, którą również mogliście widzieć w moim ostatnim Outfit of the Week. Kupiona w Sinsay, niedawno zresztą pokazywałam Wam ją również w haulu za 60 zł, także uważam, że świetny zakup. Jest to kurtka również z tych cienkich, bo ona nie ma tutaj absolutnie żadnych podszewek, także jest po prostu taką kurtką do narzucenia, ale na jakąś bluzę czy cieplejszy sweter jest naprawdę fajna, również jest długa, więc to jest akurat dobre, bo gdzieś tam tych pleców czy nerek, tak jak powiedziałam przed chwilą, nie podwiewa i tak bardzo nie marzniemy, także to jest super fajne, jest to, że ma również Kaptur, więc nawet jak jest chłodniej, to można się gdzieś tam nią opatulić i zawsze jest po prostu cieplej. Ja parki już <laughs> zapinam, nie są to kurtki, które noszę zawsze odpięte, jeżeli jest zimno, to je zapinam. I naprawdę powiem Wam, że bardzo, bardzo tę kurtkę polubiłam. Kolejna kurtka i kolejna parka, moi kochani, to taka zielona klasyczna parka z kieszeniami. Oczywiście, no tak samo jak i tamta ściągana tutaj w pasie, z tym, że ta parka już jest na podszewce, jest ze zdecydowanie grubszego materiału i jest zdecydowanie cieplejsza. Także nawet jak jest chłodniej, to ta jeszcze się nada, natomiast tamta beżowa, którą Wam przed chwilą pokazywałam, już niekoniecznie. Ta również ma kaptur ogromny, jak widzicie, jestem się w stanie schować w nim prawie cała. <laughs> Więc jest wielka, ale to jest fajne, bo naprawdę jak pada deszcz, gdzieś tam mocno zacina, to można się w tym kapturze schować i to jest naprawdę fajne. Tę kurtkę kupowała mi ciocia. Ja Wam wspominałam gdzieś tam na rynku jeszcze, jak poszukiwałam parek. Także też Wam nie powiem, czy można je jeszcze dostać i gdzie. W każdym razie jest naprawdę fenomenalna. To była moja pierwsza parka i od momentu zakupu tej parki po prostu się w parkach zakochałam i uznałam, że są cudowne i są to jedne z moich ulubionych typów kurtek. No i dobra, kochani, zbliżamy się do końca. Zostały nam dwie ostatnie kurtki, a właściwie dwa ostatnie płaszcze. To już płaszcze zimowe z kieszeniami. Ten jest, jak widzicie, w taką... To nie jest pepitka? Nie, nie wiem jak ten wzór, taki melanżowy trochę. No wiecie, o co mi chodzi. Czarno-szaro-biały. Zapinany jak ramoneska. O, widzicie? Tutaj z boku zapinany jak ramoneska. Na rękawach, o Jezus, odepnę, bo się ugotuję. Na rękawach tutaj po całości, jak widzicie, ma taką ekoskórkę pikowaną. I tutaj na ramionach oraz w środku kaptura. Kaptur również jest i na tym mi bardzo zależało, bo jak pada śnieg, no to można się trochę schować. Tym bardziej, że ja często nie noszę ze sobą parasolek i no i żeby chociaż takie jakieś udogodnienie chociaż w takiej formie było. Powiem Wam, że ten płaszcz jest naprawdę bardzo, bardzo ciepły. On jest również na takiej pikowanej podszewce, jest gruby, także na zimę sprawdza mi się świetnie. Ja go kupiłam w zeszłym roku, na zimę właśnie również na rynku. Absolutnie nie w żadnej sieciówce i powiem Wam, że naprawdę kurtki, płaszcze na rynku bardzo się opłaca kupować, bo ja za ten płaszcz zapłaciłam 160 zł, o ile się nie mylę. No a jak doskonale wiecie, w galerii, w sieciówkach ceny są 10 razy wyższe i masakra. No 10 oczywiście nie, ale spokojnie za taki płaszcz w sieciówce gdzieś tam ze 3 stówki by się Musiało zapłacić. Także jeżeli poszukujecie jakichś płaszczy czy też kurtek zimowych, to naprawdę polecam Wam zajrzeć na jakieś rynki, giełdy okoliczne, co tam u siebie macie, bo ceny są naprawdę, naprawdę dużo, dużo niższe. Ok, i ostatni już płaszcz, który pochodzi z F&F, z Tesco. Wy go widzicie, no mam nadzieję, jako granatowy, broń Boże, nie jako czarny, on jest taki ciemnogranatowy, zapinany na zatrzaski i na takie ozdobne bardziej guziczki niż jakieś tam konkretne. Również jest na podszewce, z tym, że jest zdecydowanie cieńszy niż ten płaszcz, który pokazywałam Wam przed chwilą. Zdecydowanie cieńszy. Natomiast na zimę takie temperatury do, nie wiem, do tam minus 10 <laughs> powiedzmy się sprawdza. Tym bardziej, że ja mam na uczelni naprawdę, naprawdę bardzo blisko, dosłownie, nie wiem, tam 3 minuty pieszo, więc jeżeli nie muszę gdzieś jeszcze jeździć po mieście komunikacją miejską albo takimi cudami, to naprawdę bardzo dobrze się sprawdza. To był, powiem Wam, taki płaszcz, ja go zapnę, taki z moich <laughs> wymarzonych, powiedzmy. To znaczy ja sobie wymyśliłam, jak chcę, żeby wyglądał mój płaszcz, bo ten płaszcz kupowałam chyba rok przed tamtym, czyli 3 lata temu. Również z kapturem, jak widzicie. Ja sobie wymyśliłam, jak chciałabym, żeby wyglądał mój płaszcz. Oczywiście za mało miejsca na karcie, ale nieważne. Wymyśliłam sobie właśnie wcześniej, jak chciałabym, żeby wyglądał taki mój płaszcz jesienno-zimowy. I dokładnie taki znalazłam w Carrefourze, także byłam mega... W Carrefourze, w Tesco, także byłam mega szczęśliwa. I ten płaszcz w Tesco kosztował mnie 130 zł, o ile się nie mylę. Także naprawdę, naprawdę uważam, że bardzo, bardzo dobra cena.
Dobra, kochani,
To już wszystko. Ja już się z Wami żegnam. Mam nadzieję, że podobał Wam się ten filmik. Jeżeli tak, to oczywiście nie zapomnijcie o łapkach w górze i subskrybujcie. I widzimy się w kolejnych filmach. Do zobaczenia, pa!